Cześć! Z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie zachęcam do subskrybowania go i zaznaczenia tego dzwoneczka z powiadomieniem. Dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co czytam, wypożyczam, publikuję i kupuję. Dzisiaj powiem kilka słów o komiksie, który kupiłem. Mianowicie Superman Action Comics, tom 5, Ród Kentów. Jest to komiks wydany w miękkiej oprawie przez Egmont. Miękka oprawa ze skrzydełkami, taka klasyczna. Jak wszystkie tomy z tej linii wydawniczej, prawie wszystkie, jeżeli chodzi o Supermany. Znaczy wszystkie Supermany, a prawie wszystkie komiksy z tej linii wydawniczej. Tak się prezentuje tył. Tak grzbiet, mamy tutaj Supermana, numerek i autorów oraz tytuł. Komiks ten kupiłem w sklepie Gnom, jak większość komiksów ostatnio kupuję, które są tam dostępne. Polecam odwiedzić ich stronę internetową, ewentualnie udać się osobiście, jeżeli jest się mieszkańcem Bielska-Białej i okolic. Wracając do komiksów. Można powiedzieć, że komiks powinien mieć wszelkie zadatki na bycie wybitnym. Odpowiadają praktycznie za niego same sławy. Kultowy scenarzysta Brian Michael Bendis, który swego czasu był mega popularny i pisał naprawdę, naprawdę super komiksy. Jest autorem m.in. Daredevila, który był rewelacyjny, ja czytałem go z biblioteki, po prostu kapitalna seria. John Romita Jr. swego czasu bardzo, bardzo popularny rysownik, dysponujący charakterystyczną kreską, specyficzną, taką kanciastą, troszeczkę brutalną, troszeczkę umowną, bym powiedział. Nie jest taka nie gładka, nie jest taka delikatna, taka specyficzna. Odpowiedzialny m.in. za Daredevila, człowieka nieznającego strachu, który narysował do scenariusza Franka Millera. Odpowiedzialny jest na przykład za Spidermana do scenariusza Jeana Michaela Straszyńskiego, jeśli dobrze pamiętam. Rewelacyjna historia Powrót do domu, rewelacyjna historia Wyznania, po prostu kapitalna i tamta kreska po prostu była idealna. John Romita Jr. zasłonił też rysując Punishera, gdzie jego twardy styl, brutalny styl, taki grubo ciosany, też świetnie pasował. I teraz ci dwaj twórcy, czyli rysownik, scenarzysta i rysownik, zajmują się tomami Supermana. To jest już drugi tom z rzędu, który jest ich autorstwem. Po poprzednim Metropolis w ogniu mamy teraz Ród Kentów. Poprzedni tom miał pewien problem, który wynikał ogólnie z całej konstrukcji tej linii wydawniczej Uniwersum DC, czyli duża zależność między seriami. Ponieważ w ramach Uniwersum DC było coś takiego jak Rok Łotrów, Year of the Villain, gdzie ci łotrzy uzyskiwali mocy. Po prostu Lex Luthor latał od złoczyńcy do złoczyńcy, dawał im mocy, dzięki temu byli oni silniejsi. I poprzedni tom czyli ten Metropolis w ogniu, skupiał się na w zasadzie bijatyce w Metropolis z Legionem Zagłady i generalnie bez ładu i składu. Tam się tłukli. W zasadzie nawet nie pamiętam kto, po co i dlaczego. Natomiast ten tom ma domknąć wszystkie zaczęte wątki, które można powiedzieć zaczęły się od Człowieka ze Stali i szły równolegle w tych wszystkich komiksach, czyli Nadejście Lewiatana, Polowanie na Lewiatana, jeżeli chodzi o Action Comics. Tutaj mieliśmy Ziemia Widmo. Czekaj, Ziemia Widmo? Czy to było? Tak, Saga Jedności Ziemia Widmo, Saga Jedności Ród El, Prawda Wyjawiona i Mitologiczność, czy jakoś tak. I teraz tak, ten tom po pierwsze powoduje, że skupiamy się na tym, że pojawił się w poprzedniej historii, czyli tej bitwie o Metropolis, Conor Kent. Jeden z superboyów z przeszłości, który kiedyś tam był, który w tym uniwersum we wszechświecie, który nastąpił w DC Odrodzenie, a później przeszedł w uniwersum DC, jego nie było. Znaczy teoretycznie go nie było, bo co jest dziwne, rodzice Clarka Kenta go pamiętają, Clark Kent go nie pamięta. W tym samym czasie Superboy Jonathan Kent, czyli syn Supermana, który został postarzany niestety też przez Michaela Bendisa w jednym z tomów Supermana, bujał się troszeczkę w Legionie Superbohaterów w XXI wieku, czy 30 i wrócił teraz razem ze swoim przyjacielem Braniakiem V. I generalnie mamy kolejną rzecz, jest taka, że Daily Planet ma problem, ponieważ tam działała niewidzialna mafia. I niewidzialną mafią dowodziła Leroy Malone, czy jakoś tak. I ona kupiła Daily Planet, po czym na skutek artykułu pisanego przez Lois Lane udowodniono, że ona stoi za niewidzialną mafią, więc nagle gazeta była na sługach mafii, co średnio pasowało. W międzyczasie, żeby było to jasne dla fabuły tej historii tutaj przedstawionej, Superman w tomie Prawda Ujawniona, w trzecim tomie Supermana wyjawił całemu światu swoją tożsamość, bo uznał, że nie może się dalej ukrywać. Kiedyś się wypowiem odnośnie tego pomysłu, bo chyba zrobię materiał o całej tej linii wydawniczej z Supermanami, bo jest o czym mówić. No i ogólnie mamy tutaj jeszcze starcie z Red Cloud, to jest taka mocna bardzo przeciwniczka, która się tutaj pojawiała. No więc mamy tak, podsumowanie wątków. Podsumowanie wątków, próba ustalenia, kim jest Conor Kent, próba ostatecznego powstrzymania niewidzialnej mafii, zatrzymania Red Cloud, złapania tej Malone. I generalnie można powiedzieć, że cały komiks w większości jest przepakowany akcją. Tam jest jeszcze takich wątków, powiedziałbym, niezwiązanych Z bezpośrednią bijatyką to jest to, że do redakcji Daily Planet wkraczają agenci FBI z uwagi na podejrzenie popełnienia przestępstwa. No i tam przez chwilę Lois Lane jest aresztowana. Ogólnie dużo się dzieje, ale najwięcej zamieszania jest właśnie z tą całą Red Cloud, która się bije z Supermanami, znaczy Supermanem, Superboyem, drugim Superboyem, Supergirl, która się tu przypląta i ogólnie. Tak naprawdę ta historia moim zdaniem jest nudna. No, tłuką się. Ale za to bardzo fajna jest historia ostatnia. Ten numer finałowy, gdy już po bitwie opada kurz i mamy taką sytuację, gdzie Superman syn, czyli Jonathan, jeżeli dobrze pamiętam, Jonathan i ojciec postanawiają, że posupermanują trochę. Podadzą nadziei. Czyli nakarmią, zmienią komuś oponę, pomogą, wpadną na pomoc Batmanowi i Robinowi, uratują jakichś skautów. Ogólnie takie bardzo, bardzo przyjemne, przyziemne, pocieszne, pozytywne. I później na koniec Superboy wraca ze swoimi kumplami do XX wieku, żeby pogadać, pobyć sobie z Legionem Superbohaterów. Więc ostatni rozdział podobał mi się bardzo. Niestety wcześniej jest znacznie słabiej. Jeżeli chodzi o rysunki, to powiem tak. John Romita Jr. nie pasuje absolutnie do Supermana. Jego przedstawienie Supermana, Superman w jego wykonaniu wygląda, jakby miał lat 20. No, jak sobie spojrzymy. Skonner, w sumie nawet nie jestem w stanie po twarzach jednoznacznie ocenić, w którym miejscu jest. No, tu jest teoretycznie Superman. Żeby się to wyostrzyło. Moim zdaniem wygląda za młodo. Za młodo, zważywszy na to, Jonathan owszem jest postarzały, ale ten Jonathan powinien mieć 10 lat około. Więc Superman powinien mieć 35 plus, a tu wygląda na 20. Nie grało mi to strasznie. Niestety scenariusz też zawodzi, ponieważ jeden z fajniejszych wątków, które się pojawiały tutaj, powiedzmy panią zastępcę komendanta Straży Pożarnej, zastępczyni komendanta Straży Pożarnej, bardzo ciekawa postać, która już się pojawiła tutaj w Człowieku ze Stali, generalnie przez te wszystkie serie się przewijała. No, Zakończenie wątku tej postaci jest moim zdaniem mocno rozczarowujące. Kolejnym problemem tego tomu i tej serii jest to, że wiele wydarzeń wynika, mam wrażenie, z innych serii, które były wydawane przez DC albo czy pisane przez Briana Michaela Bendisa. Czyli Wojaże Superboya po przyszłości. Wiem, że Brian Michael Bendis pisał Legion Superbohaterów i jakby wstępniak był w którymś tomie Supermana. Tu w tym tomie akurat aż tak nie jest, a w poprzednim tomie pojawili się Wonder Twins, pojawiła się Naomi, która też miała jakieś takie własne serie do promowania. To śledztwo, w wyniku którego Lois Lane udowodniła, że kto dowodzi niewidzialną mafią, że to jest właścicielka Daily Planet, generalnie to też mnie zaskoczyło, ponieważ nie wyłapałem tego, musiałem sobie przypomnieć i to gdzieś tam mignęło w którymś tomie Supermana. A wiem, że w tym okresie była wydawana seria z Lois Lane autorstwa Grega Rucki. Podejrzewam, nie jestem pewny, że to było o tym. Pojawienie się Conora Kenta to też seria Young Justice pisana przez Briana Michaela Bendisa, więc bardzo, bardzo, bardzo dużo zależności od innych. No, Ujawnienie tożsamości, seria Superman, Niewidzialna mafia. Najlepszy koncept, jaki miał Bendis, jeżeli chodzi o to. Powiem kiedyś w osobnym filmie. No, rozwiązane jest tak średnio. Po prostu fajny koncept, fajny pomysł, pomysłowe podejście złoczyńców, no ale niestety. No, wplątanie Lewiatana to już w ogóle też pomieszało to strasznie i tak się zrobiło takie mało czytelne. Ogólnie, jakbym miał dać jedną, powiedzmy, jednoznaczną ocenę, to bym chyba nie umiał. Początkowo byłem bardzo na nie, bardzo mi się ten tom nie podobał. Teraz, jak myślę, to jest lepiej niż myślałem. Na pewno lepiej niż w poprzednim tomie, to już bez dwóch zdań, przynajmniej ten końcowy zeszyt daje nam naprawdę coś fajnego, ale czy ja wiem. Cieszę się, że w sumie zmienia się scenarzysta i zespół twórców, bo miałem wrażenie, że na koniec już też DC mało wierzył w ten tytuł i podrzucili Johna Romita Jr., bo był wolny i nie było nikogo lepszego. Czy znacie ten komiks? Napiszcie mi, jaka jest wasza opinia, bo może ja po prostu źle do tego podeszłem i komiks ma drugie fajne dno, które powinno być przeze mnie dostrzeżone, ale mi się nie udało. To by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.